Szanowni Państwo, konsekwentnie realizując obietnicę pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego, budujemy żłobki na terenie naszej dzielnicy. Chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby każde dziecko, każdy rodzic, który będzie chciał, żeby jego dziecko trafiło do żłobka, miała tak, miało taką okazję w zasobie miasta stołecznego Warszawy, czy też w zasobie, za który miasto stołeczne Warszawa płaci. W ostatnich latach, łącznie z tym żłobkiem, który tutaj budujemy przy ulicy Kazury, łącznie na Ursynowie powstało i powstanie jeszcze ponad pięćset miejsc dla dzieci w żłobkach. To więcej niż przed rozpoczęciem mojej pracy dla Ursynowa. Prace budowlane w tym budynku zakończą się jeszcze w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Następnie uzyskamy wszelkie wymagane prawem zgody, aby ten obiekt był użytkowany i przekażemy go do zespołu żłobków. Kiedy zobaczymy tutaj pierwszych podopiecznych, to już decyzja zespołu żłobków, ale mam nadzieję, że będzie to pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego roku. Żłobek przy Kazury, żłobek, który budujemy, będzie żłobkiem integracyjnym. Postaramy się także zapewnić miejsca parkingowe od strony ulicy Stryjeńskich, tak aby wychodząc naprzeciw oczekiwaniom, ale też artykułowanym przez mieszkańców osiedla Kazury obawom, uniemożliwić czy w znakomitym stopniu obniżyć liczbę pojazdów, które będą podjeżdżały bezpośrednio pod żłobek. A jak wygląda sam żłobek? Sami Państwo zobaczcie. Zapraszam.